Hej, cześć, siemanko, z tej strony Bananek, a w dzisiejszym odcinku będziemy... No, pokażę wam mojego teksturpaka. No, trochę wziąłem od Fomiego. No. I lecimy do gierki. Dobra, już jesteśmy w gierce. Jak widzicie, tło jest. Od Fomiego wziąłem, bo miałem jakiś bug, nie wiem, nie miałem w ogóle, tło, nie mogłem zrobić nieba. Po co to było? W ogóle mi folderu nie pokazywało też. No. Niszczenie jest nawet spoczko, patrzę. Takie czarne, nie, bardziej szare. No. Trochę są zniszczone, zmienione. Złoto itp. Wełny są takie. Dobra. Ja no, że ja brakować jeszcze nie umiem. To są minusy. Trzeba nie grać w grę. Nie, no nie walnąłem. No niestety. Dobra. Ogólnie są mieczyki od Fomiego też, ale na przykład... Dobra. No wełna nie jest. Jak widzicie, no całe tutaj nie jest. Każdy jest inny. Bardziej tak na różowo. <laughs> Nie wiem czemu. Ale jestem z nim. Z ja tak. Już, czekajcie. Tu się dobudujemy tak oto mamy. Próbujemy zrobić. Nie, no nie umiem braklikować. Popsułem coś. Z lewej też będę musiał sobie taśmę zmienić. Dobra. A ogólnie ten tekstur pack robiłem go niedawno. Kończyłem dokładnie chyba 2 dni temu. Nie wiem, nie pamiętam <laughs> kiedy. Ale na pewno w tym tygodniu.
No, nie miałem co robić. Oho! Fajny chłop, fajny, nie no. Kolejny cheater. Zgaduję, że jak zniszczy Giga Rage. Dobra, spróbujemy. Fajnie, że chłop bije tak. Nie no, że ja jeszcze tak skaczę. Dobra, straciliśmy łóżko. Na 100%. Nie, nie straciliśmy. Zabił nasz chłop. Gratulacje. Co jest? O. Słuchajcie. Muszę coś zobaczyć. Nie no, że tu się da budować, a ja dopiero wiem o tym. To się już nie da, dobra. Ale że ja dopiero? Nie no, ja myślałem, że wcześniej. Powinienem wcześniej się dowiedzieć, że było fajnie, że będziemy mieć zdrowie. A. No. Lecimy. Opa. Krzesie jest od Formiego, tak no, no. Inspirowałem się. Jaku, czy ty możesz robić normalny most, a nie jakieś wykrzywione? <laughs> I takie teraz porównanie z moimi mostami. Nie no, to był dobry most jednak, to był dobry most. Dobra, ja się lepiej przyzwyczajam. Kupmy sobie seta, jak totalny kocur. No, nie no, to nie no. Ogólnie, jak ktoś chce dowiedzieć się, jak szybciej bić, to tylko u mnie na kanale. Już wam mówię. Trzeba tylko kliknąć sobie tutaj i kupić jeszcze drugiego. I macie dwa razy szybciej bić. I uwaga, już wam pokażę, czekajcie, kupimy sobie. No, jak widać, to są od Formiego. Tu się nic nie zmieniło. Mogę oddać mu. No, bardziej byłem inspirowany. Mogę wam pokazać. A, celownik w ogóle. Bo pamiętam, że osoba pytała mnie o celownik. Tak, o, dokładnie. Ja powinienem na takim w ogóle grać. Ludzie. Taki jest najlepszy celownik. Dobra, patrzę. Próbuję zrobić. Nie, no nawet, że ja kliknąć nie mogłem. Nie, dobra, ja nawet klikać nie mogę. Dobra, myśmy. Patrz. Teraz porównanie bicia, patrzę. Porównajcie sobie bicie. Czekajcie, tylko.
Co ja zrobiłem z diaksami? Halo. Ja może chłop spadł jakiś. Dobra, i ten ma, zgaduję, Richa. Nie, ten nie ma Richa. Jaki dobry człowiek. Dobra, teraz wam pokażę, że pokażę. Jezu, nie umiem wymawiać. Więc jeszcze. No. Patrzę, teraz bicie takie. Bicie, jest różnica, a teraz takie, patrzę. Nie no, ja biję tak samo jak coś. Jest o wiele różnica, jak ktoś był kiedyś noobem, to teraz będzie prosem. By się dowiedział. No, taki celowniczek. Żeby nie było, że ściągnąłem od Famiego, ale to jest nieprawda. Tego celu, jakby na pewno go chciałem sam sobie zrobić. No. I lecimy z nim sobie. Patrzę, lecimy. No i co? Rozklepany w 3 sekundy. Nie no, widzicie. Do tego, że daję wam skilla ten tekstur paczek. No. Nikt nie ma takiej wełny. Nikt. No. To jeszcze, co jeszcze zmieniłem tutaj? A, perełki. Perełki są takie ogólnie. Fireballe są takie. Tu są złote jabłka. Takie zwyczajne jabłka są inne trochę. No. I patrz, kupujemy jeszcze wolne kopanie. Co jeszcze zmieniłem? Nie wiem, dobra, chyba tyle. Ogólnie będą może aktualizacje. Jak będą aktualizacje, to ja będę was poinformuję, że będą. A, i niższe jest za i tak wam powiem. To jest chyba moja fajna niszczenia. Nie no, ja rich, no halo. Ja mam richa dzisiaj, no patrzę. No, chłop nawet nie mógł mnie uderzyć. Nie musiałem teraz klikować nic. Bo nic zwyczajnie, patrzę. 6 CPS-ów może nawet. To taśmę to ja będę musiał wymienić, czekajcie. Wyjmiemy sobie tu taśmę. O! No, lepiej trochę, bo tego. Już się stara trochę taśma. Opa. Wrzućmy sobie ją. Dobra. Szybko pójdziemy, zostawimy jeszcze sobie na jedną chwilę. I patrzę. Jeszcze jak kupimy. Nie, no klejąca teraz będę miał. Nie, no klejące będę miał. Tak. O Jezu. Jak to się klei.
Nie no. Coś, ale... Dobra, alarm kupimy, wiecie. Najlepiej to się zaopatrzyć w tego. Wszystko. Zrobimy sobie tak, że oni nawet nie będą wiedzieć, że my mamy tego beda. No i będą musieli zniszczyć takie pół godziny. Patrzcie, jak się niszczy. No dobra, daj coś. Dobra. Masz. Dobra, masz, jeszcze dam ci. Masz. I połowę jemu damy. Nie będziemy osobami takimi. Dobra, pokażę wam Fireballa, jak leci. Patrzcie. Moim zdaniem fajne. No i mamy obok siebie, no, mamy osobę obok siebie, Wala, Wiza, nie wiem, zależy czy jest. Giniesz. Nie no, przyklejone mam. Taśma się przykleiła. O, i wygraliśmy, no proszę państwa. Więc tutaj ten, tylko wygrywamy. Ten, dobra, przechodźmy sobie do innej ręki. Ja no, ja muszę kleić coś sobie. Zakleić sobie. Taśmę. Dobra. Później sobie nakleję. Dobra, jest. <laughs> Myślałem, że już tego. <laughs> Mam wyłączone nagrywanie. Dobra, szybkie lecimy drugą ręką i no, i dzisiaj będzie chyba zmontowane, tak myślę. Więc sobie zmontować jakiś odcinek, ale no. Albo będzie długi. Nie no. No i jestem. Nie no. Nie. Dobra. Rozwalił chłop. Ale że tak szybko. Czekajcie, zostawimy. Może nie spojrzę.
Fajnie, że... Mhm. Co robił niebiescy? Halo. To nie jest... Nie no, nie ma, nie mieliśmy tego ulepszenia zwanego szybkie kopanie. Nie mieliśmy tego. Dlatego przegraliśmy. Wiecie, to nie wina, że ja jestem za słaby. Nie tego wina. Zwyczajnie nie mieliśmy tego szybkiego kopania. No nie no, ja jeszcze... Nie no, nie strzelam. Dobra. Ale patrzę, jak na co. Giniesz, chłopie. Giniesz. Giniesz. Dobra, jest. Szybkie kopanie. Kupujemy. Tutaj mamy swoje rzeczy. Dobra. Szybko idziemy jeszcze po drugi generator i kupimy sobie jeszcze drugie szybkie kopanie. Ja pokażę wam bez Sharpnessa można wygrać. No jak będzie trzeba, to kupię. <laughs> Ale na razie. No jak będziemy stać. No i bardzo wam dziękuję za 500 subskrypcji. No i ogólnie z Minecrafta odcinki, live'iki będą może czasami. Teraz bardziej chcę się cieszyć kodem twórcy. Jesteś powalony, chłopie. Jesteś powalony. Giniesz. Mówiłem, nie warto zadzierać bankiem. I do tego jeszcze ostatnia likwidacja. Jeszcze zlikwidowałem, patrzę. Teraz. Czy ja wsadziłem do nie tej skrzynki, czy co? Gdy to znika? Dobra, refilki. Czy ty musisz? Człowieku. Ja wiem, ty wiem, że nie musimy tak żyć. Patrz, jak klepiemy. No. I to sobie zmienimy tu, może. To było na tyle. No, gra się nie udało niestety. No, siemanko. No i cześć, cześć.